Cześć, z tej strony Łukasz z bloga wulkanista kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj nową oponę całoroczną od Goodyeara, czyli Goodyear Vector Four Seasons Gen trzy. Opona zastępuje model Goodyear Vector Four Seasons Gen dwa. Poprzednia generacja w testach wypadała bardzo dobrze. Miejmy nadzieję, że Vector Four Seasons Gen trzy ró-, będzie równie, y, udaną o-, oponą jak jego poprzednik. Mamy tutaj charakterystyczną jodełkę, y, oraz kierunkowy wzór bieżnika. Y, producent chwali się, że w porównaniu do poprzedniego modelu mamy tutaj większą odporność na aquaplaning. Opona, y, będzie robiła dłuższe przebiegi oraz lepiej zachowywała się w warunkach śnieżnych. Y, pokażę Wam tutaj, jak wygląda bieżnik z bliska. Głębokość bieżnika, którą zmierzyłem chwilę temu. Zaraz Wam pokażę. Yy, głębokość bieżnika. Mamy tutaj niecałe osiem milimetrów. Mowa o oponie w rozmiarze dwieście pięć pięćdziesiąt pięć R szesnaście z indeksem dziewięćdziesiąt cztery V, czyli jest to opona wzmacniana. Jeszcze raz rzut oka. W tej części środkowej bieżnika ta wysokość jest troszkę mniejsza, najgłębsza, yy, głębokość jest w tej części właśnie tutaj tak jakby bocznej. Środkowa jest troszkę płytsza. Sprawdźmy sobie, co tutaj mamy za informację na, na boku opony. Opona kierunkowa. Będzie się toczyła w tym kierunku na oponie, w ten sposób też trzeba taką oponę założyć. Informacja, że jest to opona, y, przy-, s-, przystosowana do, y, do poruszania się w temperaturach, y, poniżej siedmiu stopni Celsjusza. Y, inf-, producent Goodyear Extra Load, czyli tak jak wspomniałem, jest to opona wzmacniana o podwyższonym indeksie nośności. Kraj produkcji, nie wiem czy widać, Made in Poland, czyli wyprodukowana w Polsce. A jeżeli chodzi o, o to, kiedy została wyprodukowana, to na oponie też coś takiego znajdziemy. Ten akurat egzemplarz został wyprodukowany w trzydziestym trzecim tygodniu dwa tysiące dwudziestego roku. Pokażę Wam jeszcze, jak znaj-, znaleźć informację o tym, którą, którego Vectora Four Seasona posiadacie. Jeżeli posiadacie trójkę, to będzie on zapisany w taki sposób. Vector Four Seasons Gen trzy. Dwójka będzie miała tutaj Gen dwa. To na wypadek, gdybyście uszkodzili jakąś oponę i potrzebowali wymienić, a nie wiecie, którą dokładnie macie. Charakterystyka opon, y, opony. Zachowanie opony na mokrej nawierzchni, ocena B. Jeżeli chodzi o spalanie, tutaj mamy ocenę C i hałas siedemdziesiąt decybeli. Tak jak sprawdziłem sobie wcześniej, opona dostępna jest mniej więcej w pięćdziesięciu wariantach rozmiarowych. Y, wszystkie dotychczasowe, y, dostępne rozmiary, y, mają, jeżeli chodzi o spalanie opony, y, jeżeli chodzi o hamowanie opony na mokrej nawierzchni, ocenę B. W testach, tak jak wspomniałem, y, wychodzi, ta opona wy-, wy-, wychodziła bardzo dobrze, zazwyczaj była w trójce najlepszych opon całorocznych. Y, Co tutaj jeszcze mogę Wam o tej oponie powiedzieć? No jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeżeli filmik Wam się podobał yy, i chcecie więcej takich filmików, to subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Ja dzisiaj, dzisiaj Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam i zapraszam yy, do kolejnego filmu. Cześć!